Wojewódzki i Figurski w dobrej formie od rana.
Dzień dobry.
Dzień dobry, Warszawa się kłania Carpe Diem. To jest kultura pogrzebu, tak?
Tak.
Chodzi o taki bardzo refleksyjny wywiad z Szymonem Wydrą, który jest w tej chwili już u, u, u mnie w domu. Umawialiśmy się na takie spotkanie. No jakby hasło Carpe Diem jest, myślę, że nawet jeżeli chodzi o państwa tytuł i...
To okej, nie ma problemu. Ula chce takie...
Czy możemy, czy ja mogę połączyć z Szymonem Wydrą? Dosłownie dwa, trzy pytania takie, które...
Ale zaraz, ale przepraszam bardzo, ale to ze mną?
Proszono nas o telefon o dziewiątej dwadzieścia, dziewiątej trzydzieści, no to, to dzwonię.
Ale to, wie pan co, przepraszam, bo ja nic nie wiem, ja jestem poza redakcją w ogóle.
Aha.
To chyba chodziło o telefon do Uli.
Teraz jestem tu.
Bo, bo wie, wie pan, w tej chwili Szymon jest tutaj u nas.
Ja wiem, ale to proszę, proszę dzwonić na telefon siedem siedem dziewięć.
Ale to pan nie może dosłownie dwóch, trzech pytań zadać i, i, i...
Ale ja nie wiem nawet jakie, proszę pana, bo ja nie, nie jestem zorientowany, o co chodzi Uli, bo to jeśli Ula coś...
Wie pan, jakby zadzwoniła pani, już panu mówię.
Nie no, co, co ma być, to będzie, no.
Poczekaj, poczekaj Szymon. Zadzwoniła ta pani, bo była urzeczona hasłem do nieba nie chodzę, bo jest mi nie po drodze. I zaproponowaliście państwo taki refleksyjny, jakby w cieniu przemijania wywiad. No i Szymon jest bardzo taki...
Ale to, ale to Ula ten wywiad ma zrobić.
Ja niebo znajdę wszędzie. Teraz to wiem, komu ufać, a komu już nie, no.
Wie pan, tu, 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 tu Szymon jest trochę rozczarowany, bo, bo mieliśmy dzwonić dziewiąta dwadzieścia, dziewiąta trzydzieści. No i, i, i bardzo nam zależało na takiej prasie troszkę innej niż te kolorowe, takie, wie pan, bardzo...
Mhm. Ale proszę pana, ja nie mówię, żeby nie, tylko że ja jestem poza redakcją, nawet nie mam czym zarejestrować rozmowy z panem Szymonem Wydrą.
Tym bardziej, że Kultura Pogrzebu jest gazetą, która naszym zdaniem... To może, proszę pana, ja połączę, niech pan po prostu powie sam Szymonowi, dobrze? Ja połączę.
Nie no.
Szymon, tu redaktor się z tobą mówi, dobrze?
Nie no, nie pierwszy raz życie piachem sypnęło mi w twarz po prostu, no.
Już łączę z Szymonem, proszę bardzo. Szymon, redaktor naczelny Kultury Pogrzebu, chce z tobą rozmawiać. Proszę mówić.
Halo?
Halo?
Szymon Wydra?
No dzień dobry.
To robimy ten wywiad czy nie?
Ale proszę pana, ja nie wiem o żadnym wywiadzie, ponieważ nikt mnie nie uprzedzał, że będzie miała być jakaś rozmowa z panem.
Nie no, to są jakieś jaja normalnie, no.
Nie wiem, jestem poza redakcją, mam urlop.
Dobrze. Aha, czyli Kultura Pogrzebu też ma urlop, tak? Czy, ty, myślałem, że wy pracujecie po prostu non-stop, przecież ludzie non-stop umierają.
Nie no, ale z tym facetem jest mi nie po drodze, naprawdę, no.
Nie, nie, przepraszam bardzo.
To dziękujemy bardzo. No nie, no to wszystko no, <laughs> trupem pachnie.
Poranny wojewódzki i figurski. Poranny W F. Ćwiczę już od ósmej do dziesiątej. Codziennie rano w Esce Rock.
Więcej na w w w kropka eska rock kropka p l.